Raczej z rzadka chodzę na różne spotkania imprezowe, ale czasem tak się zdarza, że muszę iść. I jakiś czas temu byłem właśnie na takiej imprezie i już po jakimś czasie pewien obywatel zbliżył się nieco do mnie i powiada: a czy ksiądz ze mną by nie wypił kieliszeczka? No więc mówię tak grzecznie bardzo, że uprzejmie dziękuję, ale właściwie raczej nie. No oczywiście pan nie należał do typu osobników, którzy by po takiej odpowiedzi natychmiast dali za wygraną, więc ponowił swoje prośby i potem chyba z racji na, nie wiem, jego zdaniem może dość uroczystą sytuację, czyli obecność księdza, zaczął wyciągać z rękawa różnorakie teologiczne argumenty, które miały popierać jego pewnie z serca dosyć pochodzącą prośbę. No ale mimo wszystko, kiedy pozostawałem raczej dosyć stabilny w swoich odpowiedziach, wtedy wypalił już całkiem z grubej rury i powiada: ale przecież Pan Jezus był w Kanie Galilejskiej i pił wino. No przyznam, że trochę mnie mój kolega, towarzysz, teolog, homileta, egzegeta zaskoczył, ale jakoś mu odpowiedziałem, no to prawda, ale Pan Jezus też i poszedł na krzyż. Trochę sam się zdziwiłem swoją odpowiedzią, ale to w takim znaczeniu, że troszkę się wystraszyłem, bo już pomijając sam fakt tego sympatycznego skądinąd spotkania, które niestety zakończyło się fatalnie dla mojego znajomego, znaczy fatalnie w tym sensie, że jednak pozostał sam z kieliszkiem, ale rzecz w tym, że ta odpowiedź moja, którą dałem, wracała w jakiś sposób do mnie i przyznam, że nie była dla mnie zbyt pozytywna, bo zdałem sobie sprawę, że chyba niechcący troszeczkę, albo chcący poprzez działanie Pana Boga, powiedziałem o sobie. Bo rzeczywiście zauważam coś takiego, że dość łatwo wytłumaczyć mi samemu sobie pewne działanie, usprawiedliwiając się. I nawet można do tego użyć argumentów biblijnych, nawet bardzo konkretnych. Już nie chcę zagłębiać się w ten temat i mówić, przypominać, kto robił to na pustyni z Panem Jezusem. Takie dosyć karkołomne fikołki biblijne i czemu one miały służyć. Ale widzę, że coś takiego we mnie funkcjonuje, działa, tego typu działanie, czyli wybieranie tego, co jest dla mnie łatwiejsze, przyjemniejsze, bardziej wygodne, I jeszcze w dodatku podpieranie tego czymś, co powinno służyć do zupełnie innych celów i jednocześnie czucie się fajnie, bo wybieram to, co jest dla mnie miłe, no i też sobie tłumaczę, że jest wszystko ok. W pierwszym czytaniu dzisiaj Pan Bóg zaprasza na ucztę. I ci, którzy w tej uczcie biorą udział, fantastyczne mięsa, wina, wszystko jest eleganckie. Ci, którzy biorą udział w tej uczcie, mają zdjętą z oczu zasłonę, całun. I to pozwala im powiedzieć, wykrzyknąć wręcz, to jest ten Bóg, któremu zaufaliśmy. To jest ten, w którym złożyliśmy naszą nadzieję. Jesteśmy już tutaj, jesteśmy z Nim. Fantastycznie, bombowa sprawa, alleluja. Ładnie. Pomyślałem sobie jednak, czy jest możliwe, żeby w ten sposób funkcjonować, w takim dziękczynieniu i w takiej świadomości, w takiej wierze, przed tą ucztą, przed zdjęciem całunu z naszych oczu. Czyli z całunem na twarzy, czyli tkwiąc tak jeszcze trochę w śmierci, bo w swoim grzechu w tym sensie. Czy jest możliwe takie dziękczynienie, takie bycie mimo wszystko oddanym Panu Bogu? To z pewnością niesłychanie trudna sytuacja, ale święty Paweł w drugim czytaniu daje nam odpowiedź bardzo jasną, zupełnie nie pozostawiającą żadnych wątpliwości, bo mówi, umiem obfitować i umiem też cierpieć biedę. Czyli jakby te dwie zupełnie skrajne rzeczy pokazuje, bieda i obfitowanie, i powiada, w zasadzie dla mnie to jest wszystko jedno, umiem i to, i to. Ciekawe, bo biedy w jakiś sposób nauczy życie. Jeśli człowiek jest biedny, no to jakoś życie przymusi, żeby w tej biedzie żyć. Ale co z tym obfitowaniem? Co to znaczy umiem obfitować? Jak się nauczyć życia w dostatku? Wydaje mi się, że może chodzić o to, żeby właśnie z jednakowym podejściem reagować na bogactwo i na ubóstwo, na obfitość i na brak, na trudy i na radości, na cierpienia i na spokój błogi. U świętej Faustyny możemy wyczytać w jej dzienniczku, to jest pod numerem 455, takie słowa. Kiedy mnie dotyka jakie cierpienie, to ono już mi teraz nie sprawia goryczy, ani wielkie pociechy nie unoszą mnie. Owładnięta jestem pokojem i równością ducha, która płynie z poznania prawdy. Nie chodzi tutaj o, przepraszam za słowo, ale za tak zwaną olewkę, czyli żeby generalnie się niczym nie przejmować i w ogóle mieć rzeczywiście wszystko w głębokim poważaniu, ale chodzi o to, aby jakby nie dopuszczać do swojego serca tego, co na zewnątrz, aby nie dziabało, nie gryzło nam serca, nie uderzało w to serce, żeby serce było spokojne, bo oparte na tym, co niezmienne, na tym, co się nie poruszy, nie nie zmieni się. Czyli na Panu Bogu, który nie ma humorów, nie zmieni swojego zdania jutro albo w czwartek o 16. Pan Bóg jest niezmienny. Jeśli mówi, że kocha, to kocha. Jeśli mówi, że da ci swoją łaskę, to da ci swoją łaskę. Jeśli mówi, że odpuszcza grzechy, to znaczy, że odpuszcza grzechy. Kropka. Zatem taka postawa świętego Pawła wydaje mi się właśnie tą postawą Faustyny i postawą w ogóle, do której dążymy jako chrześcijanie, aby być ludźmi pełnymi pokoju, ludźmi, którzy nie są zależni od tego, co na zewnątrz, ale uzależnieni są od Pana Boga. No i Pan Bóg zaprasza nas właśnie do takiej wdzięczności jeszcze przed zdjęciem całunu, jeszcze dzisiaj, teraz. W tym momencie, kiedy ja gadam, a ty słuchasz. Pan Bóg zaprasza cię do takiej wdzięczności, radości i piękna, jakie jest udziałem tych, którzy są na uczcie w pierwszym czytaniu. No, szkopuł w tym, że my jednak często wolimy wybrać to, co dla nas jest wygodne, przyjemne. Tak jak wybrali ci zaproszeni w Ewangelii. Jeden polazł tu, drugi zaczął robić to, a trzeci jeszcze tam się wymówił. I dosyć ciekawą rzeczą jest to, że w tej Ewangelii mowa jest o tym, że ten Pan wysłał swoje sługi, żeby zawołali tych zaproszonych, mówiąc, że uczta już jest gotowa, ale zaproszeni byli wcześniej. To znaczy wiedzieli, że ta uczta się odbędzie, że są już zaproszeni. To nie było dla nich zaskoczenie. Nie mogli powiedzieć, bardzo przepraszam, ale żelazko mam nastawione, albo zupa mi kipi, albo mam pociąg za 7 minut do Czorsztyna. Więc nie chodzi o to, że oni byli zaskoczeni i dlatego nie poszli. Ale to była ich wolna decyzja, decyzja w jakimś sensie przemyślana, ugruntowana, bo odmówili w pełnej świadomości. No i to jest nasza tragedia, że możemy to zrobić. Na koniec Ewangelii padają słowa, że jest powołanych wielu, ale wybranych mało. Dzisiaj gdzie jesteśmy? W której grupie ty jesteś? W której ja jestem? W powołanych na pewno, ale czy w wybranych? Czy tych, którzy wybrali to, co chce Pan Bóg, to, co On daje, a nie to, co jest łatwe, co jest fajne i miłe dla mnie. Ci wybrani to jest ta większa mniejszość, czyli zdecydowana mniejszość. To wielu świętych o tym mówi, że tak naprawdę tych, którzy znają Boga, którzy Go kochają, którzy całe serce Mu dają, jest niewielu. Ale jest to większość w tym sensie, że jest to coś większego, piękniejszego, wspaniała postawa od tego wszystkiego, co możemy sobie znaleźć tu na ziemi. Wybrać, schwytać, porwać, ukraść, kupić, załatwić. To, co daje Pan Bóg, jest lepsze i prośmy Go, żeby dał nam łaskę, żebyśmy byli w tej większej mniejszości.